Wow, ale dużo słodyczy. Zobaczcie, co mogę z nimi zrobić. Nie ma w tym nic niezwykłego. Zrobię to samo. Ja też to potrafię. Spodoba wam się. Myślę, że świetnie sobie radzimy. Co to jest? Portal do nowego challenge'u. Zaczynamy! Gdzie my jesteśmy? Hej wszystkim! Dobrze was widzieć! Co to jest? Tylko jedno ziarenko kukurydzy? Rzeczywiście, ktoś tu ma pecha. A ja mam wiaderko z popcornem. Szkoda, że jest bardzo małe. Komu wystarczy taka porcja? To ja dostałam cały popcorn. Spójrzcie, jak to niesamowicie wygląda. Już nie mogę się doczekać, kiedy go zjem. Ale to ja zacznę. Nie będę potrzebować zbyt dużo czasu. Muszę zjeść tylko jedno ziarenko. Kurczę, to takie trudne. Można sobie połamać zęby. Dobra, mam pomysł. Muszę je podgrzać i się otworzy. Wtedy będę mogła je przerzuć. Super! Myślę, że mój plan zadziałał. Wow, to świetny pomysł! Dzięki. Wiedziałam, że mi się uda. Wreszcie mogę coś przekąsić. Dobra, czas kończyć, Wendy. No to teraz twoja kolej. Chwileczkę, mam pomysł. Zak, jak ty to robisz? Po prostu wiem, jak zarządzać czasem. Imponujące. Mile nas zaskoczyłeś. Ups, chyba jeden nie do końca się uprażył. Fu, jest cały w twojej ślinie. Wielkie mi rzeczy, nie wiedziałem, że jesteście takie wrażliwe. Lucy, twoja kolej. Zak, zabieraj swój nos z dala od mojego popcornu i to natychmiast. Jaki pyszny. To prawdziwa uczta. Wendy, mam plan. Posłuchaj. Myślę, że ci się spodoba. Tak, super, popieram. Zaczynajmy, tylko cicho. Zobacz, co tam jest! To straszne! Nie rozumiem, nic nie widzę. Ej, gdzie jesteście? Gdzie się podział mój popcorn? Zak, pospiesz się! Stójcie, nie możecie mi tego zrobić! Udało się! Brawo my! Zak, mamy problem. Zostało nam tylko jedno ziarenko. I jest moje!
Pusty rożek? Dziwne. O, są lody, ale jest ich bardzo mało. Zdecydowanie mniej niż u mnie. Spójrzcie tylko jak super, od razu chcę je polizać. Wow, a co ma Lucy? Największy rożek lodowy, jaki kiedykolwiek widziałam. Musicie przyznać, że wygląda imponująco. Moja porcja w porównaniu do twojej jest malutka. To niesprawiedliwe. Zjem pierwszy, zanim lody się roztopią. Nie mogę go nawet dosięgnąć. Mam pomysł. Wytrząsnę kulkę prosto do moich ust. Ups, nie trafiłem. Ale i tak to zjem. No w końcu bardzo mi smakuje. To jest takie dobre. Zak, cały się umazałeś. I co z tego? Szczerze mówiąc, w ogóle mi to nie przeszkadza. Fu, jesteś taki niekulturalny. Ale najedzony i zadowolony, chociaż dokładki bym nie odmówił. Nie tym razem. Teraz moja kolej na spróbowanie lodów. Przepraszam, nie mogę się powstrzymać. Gdzie się podział Zak? Chyba poluje na moje lody. Dokładnie tak. Zjadłeś już połowę porcji, wystarczy. Nie sądzę. A tak w ogóle to jest naprawdę dobre. Mam już tego dosyć, żegnaj, Zak. No wreszcie mogę spróbować moich lodów. Są naprawdę dobre. Nie miałam co do tego wątpliwości. Wendy, jesteś taka niemiła. Ja tylko spróbowałem twoich lodów. Wielkie mi rzeczy. Zaczekaj, zostaw mi chociaż jeden kęs. Nie mam zamiaru, i tak już dużo ode mnie dostałeś. Lucy, no to może ty się ze mną podzielisz. Zastanowię się nad tym, ale nie mogę powiedzieć od razu. Jestem pewna, że sama poradzę sobie z własną porcją. Pyszności. No daj mi chociaż polizać.
No.
Nie, to moja ostateczna decyzja. Zawsze wiedziałem, że jest bardzo chciwa. I chyba wiem, co powinniśmy z tym zrobić. Genialny pomysł, Wendy. Podoba mi się twój sposób myślenia. Lucy jest tak zajęta, że nie zauważy niczego wokół siebie. I to jest nasza szansa, to znaczy, że nie zauważy też dynamitu. Szybko schowajmy się. Co to jest? Ups, to dopiero eksplozja. Czuję się trochę dziwnie. Patrz, Wendy, wszędzie są lody, ale super! Obawiam się, że Lucy tego nie doceni.
Coca-Cola. I to bardzo dużo Coca-Coli, świetnie. Czy to dużo? Chociaż pewnie więcej niż u mnie. Co za porażka. Wow, porcja Lucy jest jeszcze większa. Słuszna uwaga, Zak. Ściana z coli wygląda niesamowicie. Myślę, że nie ma czasu do stracenia. Zaczynajmy. Dobra. Szkoda, że mam tylko jedną puszkę. Jakie to pyszne. Kola pozwala mi zapomnieć o smutkach. Super. Teraz mogę wyrzucić puszkę do kosza. Zrobiłeś to naprawdę szybko, Zak. Ups, przepraszam. No to było naprawdę zabawne. To nic takiego, Wendy, przestań się śmiać i zajmij się swoją kolą. Już, już. Mam nawet przygotowaną odpowiednią szklankę. Muszę wlać do niej całą kolę. Myślę, że picie będzie o wiele wygodniejsze. Zobaczcie, jak syczy. Uwielbiam dźwięk pękających bąbelków. To jest takie przyjemne. Kiedy to słyszę, od razu chce mi się wypić puszkę coli. Wow, jak dużo! Niesamowite! Będę potrzebowała większej słomki, żeby to wszystko wypić. Wendy, pospiesz się, proszę! A, tak, przepraszam, już, już. Ekstra, to takie wygodne. Można wypić dużo coli naraz. Myślę, że świetnie sobie radzę. Poczekajcie jeszcze chwilkę. No super ci to wyszło, gratulacje! A teraz finał, beknięcie! Niewiarygodne, to zasługuje na oklaski! Nadal jednak musisz nad tym popracować.
Yeah!
Jestem pewna, że będę mogła z tego poprowadzić warsztaty. Zacznijmy od góry. Nie mogę się doczekać, aż wypiję moją ulubioną kolę. Czekam na to od tak dawna. Co za prędkość! Nie sądziłam, że jest w stanie wypić tak dużo naraz. Nie znacie mnie zbyt dobrze, z większymi porcjami dawałam radę. Teraz w to wierzymy. Wspaniale, Lucy, jesteś moim idolem! Trafiła w ciebie? To oburzające! No i już niewiele zostało, prawie wszystko wypiłam. Została ostatnia puszka. Nadszedł czas na królewskie beknięcie. To wszystko, na co cię stać! Nie rozśmieszaj mnie, porażka! Dokładnie, nie spodziewaliśmy się tego. Nie sądzę, żeby to było wszystko. O nie, odwróć się, Lucy! Nie mogę. Uff, ulżyło mi. Ups, chyba ich zdmuchnęłam. O, brawa, dziękuję, to dla mnie przyjemność. Dziękuję, kocham was. Jesteście najlepszymi kibicami na świecie.
Im smaczniejsze jedzenie, tym większej porcji potrzebujemy. Mamy nadzieję, że nauczyłeś się tej prostej zasady. Życzymy Ci, abyś częściej dostawał swoje ulubione smakołyki i oglądał tylko śmieszne filmiki. Powodzenia!